W ramach ogólnopolskiej kampanii Twoje światła, nasze bezpieczeństwo w dwustu punktach w całej Wielkopolsce można bezpłatnie sprawdzić oświetlenie swojego samochodu. W Lesznie można to zrobić na trzech stacjach. Monika Rzymełka, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Lesznie, przypomina, że prawidłowe działanie świateł ma bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu drogowego. W okresie jesienno-zimowym nasila się ryzyko wypadku drogowego z udziałem pieszego. Wcześnie zapadający zmrok i pogorszenie widoczności są czynnikami determinującymi podwyższone ryzyko zaistnienia wypadku. Niewątpliwie części tych zdarzeń udałoby się uniknąć, gdyby kierowca miał sprawne technicznie, prawidłowo wyregulowane światła i wcześniej dostrzegł pieszego na jezdni, bądź też nie doprowadził do oślepienia innych uczestników ruchu drogowego. Drzwi otwarte w stacjach kontroli pojazdów zaplanowano na trzy soboty, szóstego i dwudziestego listopada oraz czwartego grudnia. W Lesznie bezpłatne sprawdzenie świateł wykonać będzie można od siódmej do czternastej na stacjach P Z M Leszno na ulicy siedemnastego stycznia czterdzieści pięć oraz Car Service na ulicy Unii Europejskiej pięć, a między ósmą a trzynastą na stacji Jamar przy ulicy Wolińskiej siedemnaście. Szczegółowe informacje na temat akcji i wykaz wszystkich stacji z Wielkopolskich, które biorą w niej udział, dostępny jest na stronie Komendy Miejskiej Policji w Lesznie. Warto już dziś wpisać do swojego kalendarza wizytę na stacji kontroli pojazdów.